No i tak. Projekt jakiś jest. <laughs> Zatwierdzony. Także robimy otwory pod... Ups.
O, proszę. Chcesz to jeszcze?
No.
Tak?
I pięknie.
Chcesz to sznurek czy wziąć?
Nie, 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 no ten sznurek mi potrzebny jest, bo tak to nie będę wiedział, gdzie środek. Zaczep. To wiesz co, to będę wycinał, a folijkę będę wycinał nożyki. Tararirara. Mogłem sobie w sumie zrobić najpierw gwiazdki, ale dobra. Masz?
Mam.
Tararirara. Dobra. Dobra. Masz?
Tak, spada z tym.
Ale jest teraz.
To teraz tak, teraz jest, ale...
Jakiś słaby temat to jest, wiesz? A, to trzeba jeszcze dokręcić nimbusikiem. Chwila. Jest ok, jest alright. Dobra. A. Dobra.
Powiem ci, że jest tu miejsce.
No jest, jest.
Człowieku, kurwa.
No całe, całe poddasze. <laughs> Całe poddasze miejsce. Kurde, nie mam szlaksznura, bo by szczelił.
Ale zajebiście.
Dobra, jeszcze tutaj trzy. Później na przemian, tak nie? Trochę będzie tych światełek. No i tak, salon z kuchnią już mamy zrobiony. <laughs> Powiem wam, tak to wygląda. Tu trzy oczka, tu trzy oczka, tu trzy oczka, tu dwa oczka, tu dwa oczka. To będzie... Tu jeszcze ma wisieć jakiś sopel. Nie wiem, co jest, co to jest, ale jakiś sopel. <laughs> Także to będzie taka jakby tutaj oddzielona strefa kuchenna, prawda? No i tutaj trzy oczka, trzy oczka, trzy oczka, dwa oczka, dwa oczka, trzy oczka, trzy oczka, trzy oczka. To będzie salon, prawda? Tutaj trzy oczka, tam trzy oczka w korytarzu. Tu jeszcze nie wiem, jak to będzie.
E, tu ponoć ma być takie duże lustro, także będzie jasno. Tutaj ma być sypialnia, ma być jeden po prostu żylandor, jakiś LEDowy. No i tutaj, nie? Dwa oczka, dwa oczka, dwa oczka i teraz atakuję z tamtej strony, robię to samo. Także powiem wam, trochę będę miał ganianki z tymi kablami tam. <laughs> Ale nic. Zrobi się. Tutaj wkręcika. Tam wkręcika. Powiem wam, chłopaki, robią tam wodę, ale leje deszcz. Ale się nie poddają, nie? Nie poddają się. Z tą studnią też mieli tutaj akcję. Tak jak mówiłem, do drugiej w nocy, nie? Wiercili i na drugi dzień kończyli. Dobra. I tak, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Zrobimy elektrykę i będzie można brać się za zasypanie stropu. O, co ja robię? Co ja robię? Zasypanie stropu i będzie można już gipsować, wykańczać. No i tam też sobie tak siedemdziesiąt, nie? Oczywiście każdy sobie musi po swojemu pomyśleć, jak to zrobić. Tarararara. siedemdziesiąt i kręcimy. Dobra. I rozbierzam sobie ciach, ciach, wiercę i zostanie jeszcze łazienka, wiatrołap i kotłownia. No i tak, światełka już są rozmieszczone, tutaj to już opowiadałem, tutaj też. W łazience w końcu jest tak, że tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oczek, tutaj też jakiś sopel będzie wisiał.
Tutaj w pokoju dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Tak rozmieszczone. Tu mają być jakieś kolorowe, że ponoć można zmieniać barwę tego. Tutaj będzie jeden wisiał żylandor po środku. Tutaj cztery oczka w wiatrołapie. No i w kotłowni dwa oczka, nie? Także tak to wygląda.